Życie superbohatera to jeden wielki sprawdzian. Kto ma chronić świat, jeśli nie tacy jak ty?
Nazywam się Jen Walters, jestem prawniczką. Mam świetnych przyjaciół,
Kelner, szybko po lufie, kumpela ma stresy.
odpowiedzialną pracę
Utworzyliśmy wydział prawny do spraw superludzi i ty byś mogła zostać jego twarzą.
i wkurzającego kuzyna.
Krótko, nie tak miało być, ale nie można tego tak zostawić. Katalizatorem przemiany zawsze jest złość i strach.
Przecież to są podstawowe emocje w życiu każdej kobiety. A, czekaj! Nie uprzedzałeś, że albo transformacja, albo śmierć!
Tak! Właśnie tak! Nie! Zostaw!
Ja tylko chcę normalnie żyć. W nosie mam rozgłos.
Gdzie ukrywa się niejaka She-Hulk?
Jen, wszyscy o tobie mówią.
Wow, masz tyłek jak modelka, ideał.
Ty się zgłoś do Avengers.
E, nie, gdzie ja do nich. Oni biorą miliarderów, egocentryków i dorosłe sieroty. Nie wiedzieć czemu. Chyba nic tak nie dołuje jak randkowanie po trzydziestce.
No, dawno się tak dobrze nie bawiłem.
O.
To co, frytki na spółę?
Ta, ale bierzemy na wynos.
Siła!